Jesteśmy świadkami protestów społecznych na masową skalę. Na ulice miast i miasteczek wychodzą dziesiątki tysięcy ludzi, aby zaprotestować przeciwko władzom naszego państwa prowadzących politykę antynarodową, antypolską, sprzeczną z polskim interesem narodowym, racją stanu i dobrem obywateli. Do protestu przyłączają się środowiska polonijne w świecie. Protesty odnotowano w Waszyngtonie, Los Angeles, Ottawie, w Meksyku, w państwach Europy Zachodniej, w Tokio. W Polsce przez ostatnie lata nagromadziło się wiele zła, zjawisk patologicznych niemal we wszystkich dziedzinach życia zbiorowego Polaków. Znaleźliśmy się na krawędzi niemalże katastrofy narodowej. Antynarodowa polityka władz doprowadziła do przeprowadzenia przestępczej prywatyzacji, wyprzedaży przeważającej części majątku narodowego. W obce ręce zostały przekazane banki, telekomunikacja, prasa. Likwidujemy ostatnie zakłady i przedsiębiorstwa państwowe, a ostatnio nawet sądy, prokuratury, posterunki policji, szkoły, placówki pocztowe i kultury. Dokonywany jest w ten sposób demontaż państwa polskiego. Działania te przypominają politykę prowadzoną przez zaborców i okupantów. Państwo bez silnych podstaw gospodarczych i własności skazuje się na wegetację, a w końcowym etapie na katastrofę. W tak dramatycznej sytuacji, w jakiej znalazło się państwo i naród, wystarczyła przysłowiowa iskra, aby nastąpił wybuch protestu społecznego przeciwko zgubnej polityce naszych władz. Tem, tym detonatorem stała się decyzja Krajowej Rady i Radiofonii i Telewizji o przyznanie telewizji Trwam miejsca na tak zwanym multipleksie cyfrowym. Decyzja ta zbulwersowała opinię publiczną, zwłaszcza katolicką większość naszego społeczeństwa. Nieprzyznanie telewizji Trwam miejsca na multipleksie jest uderzeniem w prawa katolików, złamaniem podstawowych praw i zasad współżycia społecznego.
Złamano konstytucję, międzynarodowe prawa i konwencje o prawach i wolnościach obywatelskich, w tym prawo unijne stojące rzekomo na straży przestrzegania pluralizmu w mediach. Ta krzywdząca decyzja jest sprzeczna z dobrem ogólnym obywateli i nie ma żadnego merytorycznego uzasadnienia. Stoi w sprzeczności z wymogami demokracji i zasadami sprawiedliwości społecznej. Jest to również decyzja nieludzka, odbierająca ludziom chorym, zamkniętych między ścianami swoich mieszkań, jedyną możliwość kontaktu ze światem. W proteście nie chodzi tylko o telewizję Trwam. Walka toczy się o laicyzację kraju, o upowszechnienie prądów ideologicznych sprzecznych z naszą wiarą, pozbawienie współczesnego człowieka jego tożsamości religijnej, kulturowej i narodowej, zatarcia różnicy między prawdą a kłamstwem, dobrem a złem. Tą drogą zmierza się do narzucenia społeczeństwu jedynie słusznej myśli politycznej, tak zwanej poprawności politycznej, lansowanej przez partię, która w swojej nazwie używa określenia obywatelska. Ogłupiająca polityka prowadzi do kształtowania postaw bezmyślnych, nie potrafiących dokonywać wyborów w sposób świadomy. Najważniejsze jest, aby obywatel poszedł do lokalu wyborczego, wrzucił kartkę na kandydata jedynej słusznej opcji politycznej. Taka jest polityka obecnych władz. Głównym powodem masowego protestu w Polsce jest ograniczenie wolności słowa. W tym zdecydowanym ataku władz na katolickie media kryje się obawa o utratę monopolu na kształtowanie opinii społecznej w Polsce, którą dotąd miały Gazeta Wyborcza, Telewizja T V N i Polsat. Decyzja władz w swoich skutkach miała zablokować mówienie pełnym głosem o rzeczywistości w Polsce. Polacy mają ugruntowane przez dziesięciolecia poczucie wolności, głębokie pragnienie Życia w wolnym, demokratycznym kraju i nie pozwolą sobie odebrać mediów utożsamianych z polską tradycją, mediom, które stanowią bastion polskości. To w mediach katolickich szanuje się polską tradycję, krzewi postawy patriotyczne i obywatelskie. Bez zakłamania przedstawia się zachowania patologiczne w naszym życiu publicznym. Pełnią one ważną rolę ewangelizacyjną i edukacyjną społeczeństwa. Radio Maryja i telewizja Trwam pełni rolę demaskatorską wobec kłamstw upowszechnianych w mediach. Kłamstwo stało się wszechobecne w naszej rzeczywistości. Kłamie prezydent, premier, kłamią ministrowie, całe zastępy posłusznych rządowi redaktorów, które zamiast służbie państwu, prawdzie, służą państwu, kłamstwu.
Brawo. Brawo, tak jest.
Odnosimy wrażenie, że żyjemy w państwie kłamstwa, gdzie nie liczą się takie wartości jak rzetelna informacja, komentarz.
Redaktorzy no, na przyszli. To nie jest partia, to jest partia tego oligarchii.
Dominuje język arogancji, agresji, manipulacji, zohydzania tego, co polskie i narodowe.
Nie, to jest dobrze. Znaczy, do rozumu doszło dyktator, że wychodzą się z narodu, dla narodu muszą się, a nie dla wybranych, wybranych, to klękarzy.
Jaskrawym przykładem kłamstwa i manipulacji opinii publicznej stała się tragedia smoleńska, wokół której narosło wiele fałszywych ocen i opisów.
Bo jak nie napisze, to klękarzy, to to wyrzuci. dwadzieścia tysięcy nie.
Smoleńsk to nie tylko wielka tragedia, ale to także symbol walki o prawdę i wiarygodność polskich władz.
Na
Tej sprawy nie możemy pozostawić niewyjaśnionej. Dlatego doniosłym głosem żądamy mediów bez kłamstwa, bowiem na kłamstwie nie możemy budować dobra. W przeciwieństwie do publiczno-prywatnych mediów telewizja Trwam nie propaguje wulgaryzmu, nienawiści, postaw patologicznych, poniżania człowieka i jego godności oraz przemocy. Radio Maryja i telewizja Trwam stanowią bastion polskości, podkreślając przywiązanie do wartości katolickich narodowych. Prezentują postawy patriotyczne, obywatelskie. To jest swoisty ogólnonarodowy uniwersytet katolików. O takie media modlił się błogosławiony Jan Paweł drugi. Powtórzę, modlę się i codziennie dziękuję Bogu, że jest w Polsce takie radio, które nazywa się Radio Maryja. Histeryczny Atak na media katolickie wynika ze słabości władz w walce z prawdą głoszoną przez niezależne media. Rządzący zdają sobie sprawę, że prawda jest najskuteczniejszym sposobem walki z kłamstwem, zafałszowaniami i ma- manipulacjami medialnymi. Cel jest przejrzysty: zniszczyć niezależne media i doprowadzić do triumfu kłamstwa nad prawdą. Przez udział w marszach protestacyjnych upominamy się o sprawiedliwe traktowanie polskich katolików, ludzi wierzących. Dlatego potępiamy politykę prowadzoną przez kierownictwo radia i telewizji na czele z Janem Dworakiem i Krzysztofem Luftem. Oczekujemy, że prezydent kraju Bronisław Komorowski, z nadania którego zasiadają ci panowie w Radzie, wezwie do przestrzegania prawa i poważnego traktowania strony katolickiej w prowadzonych rozmowach. Walczymy o to, by katolicy w Polsce mieli swobodny dostęp do mediów i uszanowanie prawa wiernych do publicznego wyznania wiary. Z naciskiem podkreślamy, że mamy niezbywalne prawo istnienia w przestrzeni medialnej. Podstawowym zadaniem mediów jest dostarczanie obywatelom rzetelnych informacji. Tymczasem media publiczne prowadzą działalność dezinformacyjną. Przedstawiają zakłamany obraz rzeczywistości, w której żyjemy i prowadzą propagandę sukcesu, tak typową, znaną dla poprzedniego systemu. Media nie mogą propagować działań sprzecznych z polską racją stanu i dobrem ogólnym. Dlatego pro protestujemy przeciwko pogardzie dla prawdy i walczymy o media bez kłamstwa. Media publiczne, zamiast wypełniać swoją misję, zajmują się tematami zastępczymi. Nie informują rzetelnie o tym, co dzieje się w Polsce i na świecie. Podjęto natomiast działania antykościelne i antyreligijne. Do takich działań należy zaliczyć zamiar zlikwidowania funduszu kościelnego, nauczania religii w szkołach, legalizację narkotyków, związków partnerskich, upowszechnianie kłamliwych informacji i, prze- i rzekomej pazerności duchownych. Nie brak Bez wulgarnych oskarżeń i, cy, i cytatów pod adresem hierarchów kościelnych. Można tu przytoczyć cytat posła Palikota, w którym powiedział: o, arcybiskup Michalik to taki sam, jak, taki sam cham jak Rydzyk. Trudno o najgorsze wyrażenie. To jest szczyt nie tylko bezczelności, ale to szczyt nieprzyzwoitości. Pokazuje, jak daleko może upaść człowiek. W dodatku przecież parlamentarzysta, osoba z pierwszych stron gazet. Nie. Bulwersujące jest zniewalanie symboli religijnych i brak na nie reakcji ze strony władzy. Przykładem jest bezczeszczenie krzyża na krakowskim przedmieściu Warszawy, podarcie Biblii przez Nergala podczas sanitystycznego koncertu w Gdyni. Katolicy nie mogą tolerować takich zachowań i muszą iść za słowami Jana Pawła drugiego. Brońcie krzyża, nie pozwólcie, aby imię Boże było obrażane w waszych sercach, w życiu rodzinnym czy społecznym. Media katolickie są wielkim darem od Pana Boga. Odgrywają szczególną rolę w kształtowaniu i promowaniu wartości chrześcijańskich, narodowych, patriotycznych, obywatelskich. Na tym wyraźnie odróżniają się od mediów innych. Walka o media jest walką o wolność narodu. Media nie powinny służyć tylko jednej opcji politycznej czy społecznej, lecz wszystkim, przede wszystkim narodowej większości. Większość nie może być dyskryminowana przez mniejszość, bo nie ma to nic wspólnego z demokracją. Kończąc, zakończę swoje wystąpienie takim przesłaniem. Trwamy, wytrwamy i zwyciężymy!
Zwyciężymy!
Proszę Państwa, wygramy!
Musimy wygrać!
Dziękuję panu profesorowi Stanisławowi Łachowi. Obecnie przemówi nasz ukochany duszpasterz, proboszcz parafii świętego Jacka w Słupsku, ksiądz Jan Giliatowicz.
Nie, to nie.